Pięć kluczowych wskazówek, które pomogą Ci w nietrzymaniu moczu. Na dysfunkcję układu moczowego wpływają czynniki takie jak otyłość, nadwaga, wiek, ciąża, naturalny poród, menopauza czy też nieprawidłowe nawyki w toalecie. Numer jeden. Jeśli prowadziłaś, prowadziłeś niehigieniczny tryb życia, musisz to koniecznie zmienić, a także swoją dietę. Dieta, odpowiednie nawodnienie są tutaj kluczowe, a także regularny trening mięśni kegla. Zwiększ spożycie błonnika, nawet do trzydziestu pięciu gram na dobę. Błonnik poprawia perystaltykę jelit, zapobiega zaparciom, co zmniejsza parcie na pęcherz i dodatkowo też pamiętaj, aby odpowiednio się nawadniać, kiedy wprowadzasz więcej błonnika pokarmowego, bo efekt może być zupełnie odwrotny. Zadbaj o odpowiednią podaż magnezu. Jeśli nie wiesz, ile magnezu potrzebujesz, sprawdź normy żywienia dla populacji polskiej. Są one ogólnodostępne. Wprowadź naturalne wyciągi z ziół do swojej diety. Wspomagają w leczeniu inkontynencji, a naturalne ekstrakty z ziół znajdziesz w suplemencie diety Feminurinmax, między innymi krwawnik bądź też kolendrę siewną.